Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Promil, a to jest kolejny odcinek serii Promilowice. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku idziemy do Endu. Ze mną jest Tygrys, Tiger. No i co, lecimy w duo, w dwójce do Endu. Dobra, biorę swoją zbroję.
Ty też masz netherite'ową klatę.
Tak, tylko na nią mnie było stać.
To poczekaj, ja muszę coś zrobić w takim razie, bo ja mam armor team.
No i mi nie chciał dać. Ale masz maślaną zbroję. Masz maślaną zbroję.
O, spodni też nie zdejmę.
Brawo ty.
A, bo to spodnie z mendingiem przecież.
Jesteś maślany rycerz. Maślana.
A, bo ja mam przecież spodnie Curse of Binding oraz hełm Curse of Binding. No to nic nie robię chyba.
Binding of Isaac. Dobrze, a więc może rzućmy pierwszym okiem kresu i sprawdźmy, dokąd nas poprowadzi. W tę stronę. Jej, przygoda. Wrak statku. Żółwie! Żółwie są! Żółwie!
A ja już byłem w tamtym wraku.
Ale żółwie!
Powitałem żółwi.
Jej.
No możesz, póki jesteśmy na lądzie.
Dalej tam. Łap to oko. Mam różowiutką. Aha! Ale leń. Płyniemy tak wolno. Jesteś za dużym obciążeniem. No, są palmy.
Palma na kwiecistym brzegu. Wiejąca się czerwienią.
Lubisz palmy?
No, zbytnio nie.
Oj, sorry. <laughs>
Aż tak bardzo chciałeś tą łódkę?
Tak! Bałem się, że ją zarwiesz. Co to jest za piach w ogóle? Pomarańczowy piasek. Ale nie minecraftowy. O, ten. Armadillo. Dobra, rzucać oko.
Na 1000 bloków.
Ja wiem, gdzie jest 1000 bloków.
No, masz koordynaty w prawym górnym.
Ja się nie znam na koordynatach.
No przecież pokazuję ci numerek.
A ja nie wiem, jaki który. Wiem, że ty chcesz.
Ty, zawaliło się dosłownie za tobą.
<laughs>
Rzucać.
No, rzucaj tutaj.
Rzucam tutaj. Dobra, dalej jest. Na drzewie. Dobra, naprzód. Go. Nie, znowu łódź. Ej, nie, nie zdążyłem! Ej, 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 ej. Kałabanga! O kurde, wrak! No nie! No nie, no co za gościu! Fuck, ale ładny teren tu jest piękny. Taka dzicz. Co tam masz?
No, nie fajne rzeczy.
No, na pewno. Na pewno 8 siodeł, 30 diaksów, 24 netherite'u. Na pewno. Ale tu jest pięknie. Dobrze, rzucę okiem na tę sprawę.
Już pół tysiąca bloków przeszliśmy bez.
O, o, o! Aj. Pierwsze stracone.
Tylko że przeszliśmy pół tysiąca bloków wysoka, więc...
Ten co ma, kurde, zestaw kartograficzny w oczach. Myślę, że trzeba zrzucić okiem na tę sprawę. Part 2. O. Chyba to jest tu.
No, tutaj będzie. W tej jaskini.
O nie! Ender Dragon! Pokonałem go! Czemu ty się kopiesz beze mnie?
Jak spadniemy, to razem.
Tak, do lawy.
Musimy... Widzisz minimapę?
O, widzę, widzę, no. Tak! Rzućmy okiem! O nie, silverfishe! No kurna. Co tu się dzieje? Ten, co już tu przylazł.
No, kurde. Uuu. Uuu.
Co?
Lala. Fajna książka i super szablon Kowalski. A, Kowalski, opcje.
A, no ja też dostałem fajną książkę, ale na maczugę.
Ja na... Czekaj, na co ja dostałem? A, na kuszę. Dobra, dobrze. Chodźmy. Ała. No, wtrynił mi się przed twarz. Co to ma być? No w ogóle tam też jakieś ciekawe pomieszczenie ominęliśmy. O kurw. O kurw. <laughs> A co my tam za pomieszczenie ominęliśmy w ogóle? Tamte takie duże.
Ile masz oczu?
10.
A, żadne masz.
A poczekaj. Co to jest za pomieszczenie tu? To jest druga biblioteka!
No. Poczekaj, podzielmy się skrzynkami, ja idę na górę.
Dobra, dobra.
Bo wcześniej ja zabrałem na dole, a ty na górze.
Dobra, jestem zadowolony. Powiada mi to, pasi mi to. Ale w ogóle nie jest to aż tak daleko też od spawnu. Zauważyłem. Więc fajnie. Waypointa sobie tu zrobię. Dobra. Wsadzam swoje ocza.
O kurde, nie, ja nie to chciałem.
Masz oko?
Mam, tylko że czekaj też.
Czekam, czekam. Cały czas.
Nie pamiętam, którym przyciskiem.
Że co? Ucięło cię. O fuck.
No dobra, no to teraz przerwa reklamowa Polsata. Jak wrócę Sawka, to postawię oko.
No co? O.
Jak wrócę Sawka, to postawię oko.
<laughs>
Teraz przerwa reklamowa.
Nie ma. W ogóle to możecie się też zapytać, dlaczego jeszcze nie mam całego netherite'owego setu, a to dlatego, że po pierwsze, no jak też wiecie, mamy 2 dni, a czasem nawet mniej na bycie na serwerze i to też jest tylko kilka godzin, a netherite niełatwo się zdobywa, plus też miałem zniszczony kilof i w ogóle musiałem kopać cały czas kwarc, jeszcze musiałem wykopać dużo kwarcu więcej, żeby zenchantować sobie miecz, więc tak to wygląda, że mam tylko netherite'owy kilof, mieczyk i tutaj napierśnik. Tak to wygląda, więc no. Liczę, że na zakończenie serii uda mi się zdobyć cały pancerz netherite'owy. Może siekierę i łopatę też, zobaczymy. Dobra, czas na uroczyste odpalenie portalu do Endu.
Tylko poczekaj, bo mi moje buciki zepsułeś.
<laughs> Jak i kiedy?
Pałowałeś mnie mieczem, ja to wiem.
Nieprawda, to były rybiki cukrowe.
Ta, rybiki, rybiki. No dobra, no to...
<laughs> Miałeś jedno zadanie. Miałeś jedno zadanie. No i lecimy do Endu. Łocie, panie. Ło.
Udało się!
Tak. Dobra. Bierzmy się za...
Co to za jakaś pikartaczka droga ze spawna?
Nie wiem, ale easy. <laughs> A skąd ty masz tyle tego obsydianu? Co to? A, to już smok! Ej, chodź! To już... O kuźwa. Enderman się striggerował. Nie wiem jak. Tiger! Trzeba zabić smoka!
Aj tam, aj tam.
Chodź! Musimy zabić smoka! Let's go! W końcu możemy się z nim rozliczyć. Dobra.
Jest. Dobra, podbudowuję się, bo spadłem przed chwilą. Bo ja nie wiem czemu, ale ten odcinek może wam lekko przycinać, więc wybaczcie mi, nie wiem, czym to jest spowodowane. O, ładnie dostał. Jajajajaj. Dobra, spróbuję go oddech złapać. Idealnie. Dupka. Chodźmy, lecimy tutaj. Ładnie lecimy. I to będzie chyba już ostatni ten rdzeń. Jeśli mogę to tak nazwać? Kryształ. Gwiazda. Ostatnia kolumna po prostu. No jaki to jest długie? O. Dobra, dobrze, dobrze. A, jeszcze tam jest. Ej, chyba już można go bić. <laughs> Ej. Ja nie spadłem. A nie, jeszcze tu jest. No. Teraz już nie ma. No jeszcze są! Tiger, opierdzielasz się.
Chcę zdobyć Enderperłę, aby
A, dobra, dobra, dobra.
zabiłem już
Dobrze, dobrze.
Jestem Endermanem, zdobyłem Enderperłę.
Dobrze, <laughs> dobrze. Gratulacje, użytkowniku.
Uratuję cię od Endermana, na którego się popatrzyłeś.
Nie, on popatrzył na mnie. Rozwaliłem już wszystkie. A! No fuck. Podjarałem ci go. O, dobra. Umarł tu gdzieś. Jest perła tu leży. Leży perła przy łódce. No, co? Przecież nie popatrzyłem się na żadnego. No za mały render distance. Co jest? No.
Niech przylatuje. Jest.
Wow. Że smoka się podpalić nie da. Spróbuję kuszą go.
No co mnie bije? Za co ja? No kurde. Kurde, farma normalnie tych pereł.
Przelatuję tutaj smoczor, no i widzisz, dobrze robiłem, że zabijałem.
No. Skończyły mi się strzały. No nie.
Nie masz strzał?
Nie mam strzał. Dziękuję. No już nie mam. Dobra, dawaj smoczek. Chodź tu, smoczku. Smoczeku.
Smoczek, no smoczek.
What the fuck? Weź mnie stąd.
Okej, już to robię.
Nie!
<laughs>
No, no kuźwa.
Enderman cię podpalił.
Tak, o kuźwa. Ale w sapie!
Się.
<laughs> Cykliznę ma. A! Kurde.
I odrzuci nas!
Wio! Płyniemy!
Gorzej jak splunie na nas.
<laughs> Jak ci się shift zepsuje.
<laughs> Nie no, ja pod C wysiadam.
Jak pod C?
C to jedyne prawilne kucanie.
Jak to?
No pod kontrolem masz zooma, a pod shiftem bieganie.
Jak pod Z masz zooma, pod kontrolem bieganie, pod shiftem coś ten. Kucanie. Ale bije. Odrzuca od siebie. Odpycha nas. Jest!
Uwolniłem E!
Chociaż ja mu zadałem ostatni. Jest! Mamy to! Naprawię se kilof, tak, naprawiłem! Dobra. Jajusio.
Tak.
No, no kurwa jedna!
<laughs>
No nie! Mój hełm! No ja pierdolę, łódkę zniszczył.
On cię dopadnie.
Ała, jeszcze mnie podpala!
Jaką masz animację normalnie, ręce w górze. Dobra, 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 dobra. Gdzie jest End City?